Cześć moi drodzy, z tej strony Julka i witam się z wami bardzo serdecznie w najprawdopodobniej ostatnim filmie z serii Back to School. Dzisiaj równie smutny film, gdyż czas wrócić do szkoły. Czas zrobić to back to school, o którym wszyscy trąbią przynajmniej od miesiąca. Dzisiaj z tej okazji nagrywam dla was Get Ready With Me na rozpoczęcie roku szkolnego. Ja wiem, ja wiem, jak wy się na to święto cieszycie. Ja też się tak samo cieszę jak wy. Oczywiście wiem, że moje brwi w tym momencie, że nie są wyregulowane, ale to dlatego, że musiałam po prostu sobie je zagęścić i pouzupełniać takie ubytki. No dobra, także zaczynamy tą karuzelę śmiechu. Także zacznijmy od bazy. Moja jest z Wibo, jest to chyba ich taka klasyczna silikonowa baza i ja nakładam ją na całą twarz. Zapomniałam o lusterku. No i kiedy baza nałożona, czas wreszcie zabrać się za podkład. E, mój podkład to akurat Catrice dwadzieścia cztery godziny Made to Stay Makeup. Jezu, myślałam, że zbijam podkład. Uff, Boże, czy ja jestem taką niezdarą. No dobra, także podkład już nałożony, no i teraz zabieram się za korektor. No i teraz ja używam korektora od Rimmela. Jest to ten korektor Wake Me Up i on ma takie średnie krycie, natomiast jak mam dobrze kryjący podkład, to już tak bardzo mocno, mocno kryjącego korektora nie potrzebuję. No i ten korektor wyląduje jeszcze na moich powiekach zamiast bazy pod cienia. No i teraz tak to wszystko się prezentuje i ja zabieram się za y, przypudrowywanie tego pudrem od Lovely. To jest jakiś taki y, bambusowy, sypki puder i po prostu nakładam go na całą twarz y, gąbeczką. No także kiedy makijaż już utrwalony, to ja zabieram się za wykonturowanie mojej twarzy i do tego celu używam takiej czekoladki od Lovely.
No dobra, także kiedy twarz już jest wykonturowana, to przechodzimy do różu. I ja użyję różu z tej palety z Wibo Three Steps to Perfect Face. Nakładam go tak tylko, wiecie, delikatnie, bo nie chcę być za mocno różowa. No i kiedy mamy już te policzki tak lekko zaróżowione, to możemy przechodzić do brwi. No i ja do brwi używam tego Studio Eyebrow Kit od missus Sporty. Ja nawet lubię te pędzelki i tą szczoteczkę, która jest w środku, także tego właśnie używam. Normalnie zrobiłabym to kredką do brwi, tyle że mi się gdzieś zgubiła. Większość rzeczy ostatnio. Już tak się przyzwyczaiłam do kredki, że aż mam wrażenie, że nie pamiętam, jak to robiłam wcześniej. No dobra, nie wiem, co się stało, ale coś z tą brwią jest nie tak. Odzwyczaiłam się od malowania, bo całe wakacje chodziłam praktycznie no make-up. To trzeci raz mi coś spadło w tym filmie. No dobra, także brwi skończone, nie wyszło mi totalnie, bo się odzwyczaiłam od malowania ich takim zestawem do makijażu brwi. Co? No, w każdym bądź razie teraz, żeby troszeczkę tą sytuację polepszyć, to łapię za korektor i za taki malutki pędzelek, żeby trochę wyczyścić chociaż łuk brwiowy. O ile znajdę pędzelek. Dobra, sytuacja z moimi brwiami nieco opanowana, natomiast te brwi zostawiają wiele do życzenia. No ale dobra, przechodzimy teraz bardzo szybko z brwi do oczu. I ja w tym celu użyję paletki, którą zaraz Wam pokażę, bo muszę wziąć ją z toaletki. To chyba był rym. No i ja do makijażu oczu używam tej paletki z Wibo. Jest to Wibo Neutral Eyeshadow Palette. Taka, słuchajcie, zwykła dzienna paleta z takimi nudziaczkami. Ja ją bardzo lubię i też jej teraz użyję. Także może zacznijmy od tego, że takim lekko e, ściętym pędzelkiem, e, taki w miarę ciemny cień, ale jednak w ciepłych odcieniach e, na zewnętrzny... To jest zewnętrzny? Tak, na zewnętrzny kącik tak nakładam. To jest dobre słowo.
No i tak to wygląda. Dalej bierzemy taki bardziej puchaty pędzelek i nakładam bardziej taki dzienny i jasny na ruchomą powiekę. To jest naprawdę ciężkie w określaniu nazw tego oka. Naprawdę. No i teraz taki rozświetlający cień nakładam w kącik oka. No i nałożyłam go też tutaj na łuk Kupidyna. Także makijaż oka już gotowy i teraz możemy przechodzić do rozświetlacza. Jak wszystko dzisiaj w tym odcinku zaginęło, tak samo zaginął mój rozświetlacz, więc muszę użyć tego rozświetlacza z tej paletki do konturowania od, yy, od Wibo. Także rozświetlacz mamy nałożony i teraz tuszujemy rzęsy. Ja do tego celu używam tego tuszu z Eveline, Mega Size tego zielonego i bardzo go lubię. Jest taki normalny, klasyczny, taki jak każdy tusz. Nie wiem jak wy, ale ja mogę używać tuszy drogich, tanich, yy, o różnych działaniach, a to i tak tak samo wygląda na moich rzęsach. No i jak zwykle moje typowe miny do tuszowania rzęs. Ja nie wierzę w swoje umiejętności, możliwości i to wszystko. Ja zawsze muszę włożyć sobie szczoteczkę do oka i teraz mam rozmazany tusz na dole. Ale spokojnie odczekajmy, aż to wyschnie i zacznijmy malować moje lewe oko. Hmm, rozumiem, umazałam się jeszcze dodatkowo na dole. Super! No i teraz, moi drodzy, zdrapujemy to, co nam tam zostało na dole. No dobra, no ale mimo to, że to zdrapałam, to została tutaj taka smuga, która mi się bardzo nie podoba, więc to wszystko koryguję Beauty Blenderem. Nie ma rewelacji, ale tragedii też nie. Kończę tuszować rzęsy. No i ostatnim krokiem jest taki błyszczyk chyba od Eveline, ale pewna nie jestem, bo już wszystko się zmazało. Tak go długo mam, ale go uwielbiam i jest bardzo wydajny. Wygląda mniej więcej tak i nic szczególnego tam nie ma. W sensie zwykły błyszczyk, ale pachnie truskawką, więc dlatego go ubóstwiam.
No i słuchajcie, skończyłam ten makijaż po wielu, mm, że tak to ujmę, pagórkach i niedociągnięciach związanymi właśnie z tym, co obecnie mam na twarzy. Skończyłam ten makijaż i powiem Wam szczerze, że w efekcie finalnym nie jest aż tak źle, ale jednak jest źle i to nie wygląda tak, jakbym chciała wyglądać na rozpoczęciu roku. Mam nadzieję, że wyjdzie mi lepiej, jak faktycznie będę się o tej cudownej siódmej rano malowała do szkoły. No a teraz pokażę Wam, jak wygląda ten makijaż bardziej z bliska, w całości. No a potem outfit. No także skoro make-up mamy za sobą, no to chyba teraz wiadomo, że czas na outfit. Aha, no i jeszcze kwestia fryzury. Ja na razie sobie spięłam ją tak, jak miałam przed e, zrobieniem makijażu, natomiast na rozpoczęcie roku na dziewięćdziesiąt dziewięć procent po prostu mama e, zrobi mi z grzywki tutaj tego takiego warkocza, żeby to źle nie wyglądało, e, ale teraz nie chcę już e, je, nie chcę już jej prosić, żeby mi to robiła, więc na razie wygląda to tak i uważam, że też nie jest najgorzej.